Michał Nowak, zapraszam na sport. Kanadyjczyk Brody Hofer dołączył już do ekipy Enei Czarnych Radom. Z kolei Serb Vuk Todorović zakończył swój udział w Mistrzostwach Europy. dwudziestotrzyletni zawodnik z Kanady w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim dwudziestym czwartym po raz pierwszy zagra w Europie. Dotychczas występował tylko w swojej ojczyźnie, gdzie reprezentował barwy Trinity Western Spartans. W ostatnich tygodniach Brody Hofer przebywał na zgrupowaniu reprezentacji Kanady. Wylądował już jednak w Polsce i ma za sobą pierwsze treningi z ekipą Enei Czarnych. Radomianie trenują już niemal w pełnym składzie. Brakuje tylko rozgrywającego Vuka Todorovicia, który z reprezentacją Serbii występował w Mistrzostwach Europy. Jego kadra została wyeliminowana w ćwierćfinale przez Polskę. Todorović był podstawowym rozgrywającym swojego zespołu na tym turnieju. Do ekipy Enei Czarnych Radom dołączy jednak dopiero tuż przed ligą, bo Serbię czeka jeszcze turniej kwalifikacyjny do przyszłorocznych Igrzysk Olimpijskich. Piłkarze Radomiaka Radom poznali termin Świętej Wojny, czyli spotkania z Koroną Kielce. Departament Logistyki Rozgrywek opublikował terminarz dwunastej kolejki P K O Ekstraklasy. Radomiak Radom w tej serii gier zagra z Koroną Kielce w niedzielę dwudziestego drugiego października o godzinie dwunastej trzydzieści. To spotkanie rozegrane zostanie na stadionie przy Struga sześćdziesiąt trzy w Radomiu. Przypomnijmy, że przed tym pojedynkiem Radomiak rozegra jeszcze cztery spotkania. W najbliższą niedzielę siedemnastego września o godzinie dwunastej trzydzieści Zieloni zmierzą się na wyjeździe z Jagiellonią Białystok. W sobotę dwudziestego trzeciego września podopieczni Konstantina Gylki podejmą przy Struga sześćdziesiąt trzy Puszczę Niepołomice. Pierwszy gwizdek również o godzinie dwunastej trzydzieści. W niedzielę pierwszego października radomianie pojadą na teren Mistrza Polski. Mecz z Rakowem w Częstochowie rozpocznie się o godzinie piętnastej. Tymczasem w sobotę siódmego października Radomiak podejmie u siebie L K S Łódź. Początek o godzinie dwunastej trzydzieści. To wszystko na dziś. Zapraszam na prognozę pogody. Do zobaczenia.